Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem o aplikacji do nauki języków HelloTalk. W kilku poprzednich nagraniach robiłem recenzję innych, bardziej znanych aplikacji do nauki języków, takich jak Memrise, Duolingo. Natomiast ta aplikacja, którą zajmiemy się dzisiaj, jest trochę inna, bo ma trochę inne zastosowanie. Aplikacja HelloTalk jest oparta na rozmowach z native speakerami i to jest główna metoda nauki języków w tej aplikacji, ale są też inne, o których opowiem za chwilę. Więc nie jest to taka typowa aplikacja do nauki języków. Pokażę Ci, jak ta aplikacja wygląda, opowiem o jej plusach i minusach. Na początku oczywiście zakładamy konto, wybieramy języki, jakich się uczymy i w wersji darmowej możemy wybrać tylko jeden taki język, co mnie troszeczkę rozczarowało. Wybrałem dla przykładu język turecki. Po założeniu konta i uzupełnieniu profilu od razu możemy zacząć szukać kogoś do rozmowy i aplikacja od razu podpowiada nam te osoby, które powinny do nas teoretycznie najbardziej pasować. Czyli jeżeli w moim profilu wybrałem, że jestem Polakiem, który uczy się tureckiego, zostaną mi wyświetlone osoby, które już język turecki znają i uczą się polskiego, tak żeby korzyść z tej rozmowy była dwustronna, co ma oczywiście sens. Jest też wersja płatna tej aplikacji, o której opowiemy za chwilę. Jeśli wykupimy płatną wersję aplikacji, możemy wyszukiwać osoby według miasta, możemy znaleźć te osoby, które są najbliżej nas, możemy szukać według płci i tak dalej. Teraz możesz zobaczyć, jak wygląda taka przykładowa rozmowa. Przed wysłaniem pierwszej wiadomości wyświetliło mi się takie ostrzeżenie, które mówi o tym, że oczywiście nie można wysyłać spamu, nie można nikogo obrażać, ale też nie można nikogo podrywać, więc nie jest to aplikacja randkowa. Oczywiście wysyłamy standardowe wiadomości tekstowe i możemy też do kogoś zadzwonić. Więc tak to wygląda. W aplikacji jest coś takiego jak zakładka Moments i to jest coś a la platforma społecznościowa, taki mini Facebook powiedzmy. Polega to na tym, że można tam pisać różne posty, zamieszczać zdjęcia, więc jest to taki mini portal społecznościowy. Tak jak już mówiłem, podstawową metodą nauki języków w tym przypadku jest rozmowa z native speakerem, ale są też różne tryby nauki, które nie wymagają kontaktu z drugim człowiekiem. Jest nauka słownictwa, jest tryb audio-wideo, coś a la podcasty.
Można umówić się też na zajęcia indywidualne z native speakerem i jest też tryb czytania. I co ważne, w, przynajmniej w moim przypadku tak było, te trzy ostatnie tryby nauki są dostępne tylko po angielsku, więc tureckiego słownictwa mogłem uczyć się tylko w tym, w tym pierwszym trybie, natomiast te trzy pozostałe były tylko po angielsku i w tym trybie drugim, tym podcastowym, wyświetlały się tam jakieś tłumaczenia w jednym z azjatyckich języków, nie będę strzelał w jakim. Nie mam pojęcia dlaczego, bo takiego języka nie wybierałem w ustawieniach, więc podejrzewam, że żaden inny nie jest dostępny. Teraz pokażę Ci, jak wygląda nauka słownictwa w tej aplikacji. Początkowo myślałem, że trzeba za to zapłacić, bo pojawił się taki ekran, ale okazało się, że nie. Słownictwa można się uczyć pięć minut dziennie za darmo. Na początek przechodzimy przez taki krótki tutorial, żeby zobaczyć, jak to wszystko działa, jak wykonywać te ćwiczenia, a potem przechodzimy do nauki i w moim przypadku pierwszym tematem, którego nie wybierałem, było hobby. No i moja pierwsza myśl była taka, że no okej, jest to w porządku temat jak na początek, bo jest to coś, co robimy na co dzień, więc być może to ma sens. Natomiast zdziwiły mnie te słowa, które później zobaczyłem, bo były tam takie słowa jak dzierganie, szycie albo obróbka drewna. No, może jestem dziwny, ale kiedy myślę o czymś takim jak hobby, to nie są pierwsze słowa, które przychodzą mi do głowy, więc dobór tych słów jest lekko kontrowersyjny. Natomiast dopiero po przejściu tej pierwszej lekcji zobaczyłem, że do wyboru jest bardzo wiele różnych sekcji tematycznych i szkoda, że nie mogłem ich wybrać przed tą pierwszą sesją nauki. Oprócz tego aplikacja oferuje różne narzędzia, jest coś takiego jak tłumacz, to wygląda jak Google Translate po prostu. Jest też narzędzie do sprawdzania gramatyki, czyli wpisujemy tam jakiś tekst i ten tekst jest poprawiany. Natomiast ta opcja nie jest dostępna dla wszystkich języków, na pewno jest dostępna w języku angielskim. Czymś, co mnie zaskoczyło, były takie pokoje do, do spotkań, nie wiem jak to nazwać. Wiem, że jest taka aplikacja jak Clubhouse, która niedawno była dość popularna i to działa mniej więcej na tej samej zasadzie, czyli są tworzone takie pokoje, gdzie można sobie rozmawiać.
To nie są rozmowy wideo, po prostu polega to na tym, że słyszymy inne osoby i można takie pokoje wykorzystać do organizowania jakichś lekcji języka albo po to, żeby sobie po prostu w jakimś języku porozmawiać. Wspominałem wcześniej, że aplikacja ma też płatną wersję i z tego, co się zorientowałem, to są dwie takie płatne wersje. Jest wersja V I P i wersja Plus. Wersja V I P kosztuje trzydzieści osiem złotych miesięcznie, jeśli płacimy co miesiąc, dwadzieścia złotych miesięcznie, jeśli zapłacimy za cały rok i siedemset złotych, jeśli wykupimy wersję V I P na zawsze. Można ją wypróbować przez trzy dni. Jest też wersja Plus, która z tego, co mi się wydaje, służy bardziej do poszerzonej nauki słownictwa i do tego, żeby uczyć się większej liczby języków. I tutaj ten cennik wygląda troszeczkę inaczej. Nie do końca jestem pewien, na, na czym dokładnie polega różnica między wersją Plus i V I P, ale ta wersja V I P jest chyba lepsza i oferuje więcej funkcji. Podsumowując to nagranie, myślę, że warto spróbować wykorzystać tą aplikację w nauce języków. Przede wszystkim dlatego, że kontakt z drugim człowiekiem, zwłaszcza z native speakerem w nauce języka jest bardzo potrzebny, a niewiele jest takich aplikacji, które oferują taką możliwość. Myślę, że warto mieć choćby jedną taką osobę, jednego native speakera, z którym regularnie możemy porozmawiać w języku, którego się uczymy. Niektórym osobom trudno jest znaleźć takiego native speakera, a myślę, że dzięki takim aplikacjom jak HelloTalk jest to dużo łatwiejsze. Jest to nie tylko platforma społecznościowa, to nie są tylko rozmowy z ludźmi, ale również lekcje, które nie wymagają kontaktu z drugim człowiekiem. Myślę, że te lekcje mogłyby być troszeczkę lepsze, natomiast liczba sekcji tematycznych, które tam są, myślę, że jest wystarczająca. Ja skupiłbym się raczej na tej pierwszej, głównej części polegającej na tym, że nawiązujemy kontakty z obcokrajowcami i z nimi regularnie rozmawiamy. To jest główne założenie tej aplikacji, a cała reszta jest raczej dodatkiem. Myślę, że warto z tej aplikacji skorzystać. Jeżeli już z niej korzystałeś, to daj znać w komentarzu, co sądzisz na ten temat. Jeżeli uczysz się języków obcych, zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału, bo znajdziesz tutaj wiele wartościowych porad. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.